Kolejnym miejscem, w którym będziemy jeść, jest to Matsuya. Jest to jakby kolejna wersja czegoś, co jest podobnego do wcześniejszej Sukiyi. Tam możemy sobie również zjeść bardzo dużo różnych rodzajów jedzenia za bardzo, ale to bardzo przystępną cenę. Także w kolejnym tym przypadku również wchodzimy do środka i będziemy próbować jedzenia. Tak samo spróbuję znaleźć najtańszą pozycję w menu, żeby porównać to w rodzaju ze Sukiją. Najtańszy beef bowl jest za 400 jenów. Zepsuło się. Ok. Kare jest za 480 jenów. Tak, czyli najtańszym jedzeniem tutaj jest właśnie gyudon za 400 jenów.
ご利用明細が発行されます。番号でお呼びしますので、
Tak wygląda cała restauracja też. Tam jest numerek, mój numerek, proszę, zostawiam. Tutaj tak samo macie wodę, którą możecie sobie nalać. Jest herbata, woda i ciepła woda. Tutaj również są różnego rodzaju talerze, boże, widelce, łyżki, przyprawy i tak dalej. Fajne jest to, że możecie sobie zerknąć na kuchnię i zobaczyć, jak panowie robią wasze jedzenie właśnie na bieżąco.
Mój zestaw to kimchi don. Mamy tutaj kimchi, mamy wołowinkę, ryż. Tak samo jak wziąłem sobie jeszcze gotowane jajko za 90 jenów.
番号でお呼びしますので、そのままお待ちください。
I w secie też mamy misę, zupę miso, przepraszam. I zapłaciłem za to wszystko 820 jenów. Tutaj są, proszę bardzo, ceny. Tak samo herbatka za darmo. Także ja się zabieram za jedzenie i powiem wam później, jak smakowało. Właśnie skończyłem, pojedzone, wszystko zjedzone. Jak widać, pięknie, ładnie. Tu wrzuciłem sobie jeszcze sosu. Tak. Było bardzo dobre. Jak najbardziej polecam. Czuję się, jakbym zjadł więcej w porównaniu z tym, co było do Sukii.
2番発見します。発見中です。
Niemniej jednak tu nie chodzi o to, żeby powiedzieć,
番号でお呼びしますので、席 か らそ のままお 待 ちください。
które miejsce do jedzenia jest lepsze. Chodzi o to, żeby pokazać, że takie miejsca są i można zjeść za śmieszne pieniądze. Czy jak tutaj zapłaciłem to 820 jenów, <clears throat> przepraszam, no to tam na polskie no to jest ile? 20 zł, 22 zł. Jak najbardziej można, da się, do tego jeszcze macie darmowe picie. Gdyby nie to, że dorzuciłem jajko, byłoby 730 jenów. Jak najbardziej by to wystarczyło, ponieważ miałem jeszcze zupę miso. <clears throat> Tak samo jak Sukiya, Matsuya, to są bardzo fajne, dobre miejsca, żeby przyjść, zjeść coś szybkiego, na ciepło i na coś, co nie wydacie mnóstwa pieniędzy. Także ja również jak najbardziej polecam.